Zaczął się właśnie okres przedświąteczny, a wraz z nim zaczął się też okres przedświątecznych wyprzedaży. W tym roku Black Friday wypadł dwudziestego szóstego listopada i spytamy się dziś studentów Wydziału Nauk Społecznych, jak spędzili i co kupili w Black Friday. Jak spędziłeś Black Friday?
Byłem na imprezie.
Okej. W kwestii raczej chciałem spytać zakupowej.
Nic nie kupiłem. Black Friday to jest chwyt marketingowy. Poczekam na to, jak będą naprawdę jakieś promocje.
Co sądzicie o Black Friday i y, czy udało wam się coś kupić?
E, Tak, udało mi się kupić kilka rzeczy, jednak uważam, że w większości e, ilo- ilościach to jest po prostu manipulacja ludźmi.
Mhm.
E, Ja nic nie kupiłam i szczerze nie, jakby nie interesują mnie takie przeceny.
No, poza tym przeceny są często i też są wiele lepsze niż te całe Black Friday. Zazwyczaj to nie jest po prostu prawdziwe, moim zdaniem.
Powiedz mi, co sądzisz o Black Friday? Czy to dobra inicjatywa, dobry okres, czy raczej coś podchwytliwego i przez to negatywnego?
Uważam, że Black Friday, mimo tego, że może być czymś negatywnym ze względu na to, że sklepy mogą oszukiwać ludzi w kwestii cen, to jest, to, to jest to potrzebne ze względu na to, że dzięki temu e, osoby mogą po prostu kupić produkty taniej. I myślę, że to jest fajne, zwłaszcza w okresie przedświątecznym.
A tobie udało się coś kupić na Black Friday?
Niestety nie wzięłam w tym roku udziału w Black Friday ze względu na to, że musiałam robić projekt zaliczeniowy na studia, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się wybrać na zakupy i kupić coś w okazyjnej cenie.
Yy, powiedz nam, jak spędziłeś Black Friday.
Spędziłem Black Friday siedząc w domu na chorobowym.
O, rozumiem, ciężka sytuacja. A udało się, udało ci się coś kupić w tym czasie na Black Friday?
Tak, ale online, jeżeli już chciałem po sklepach pochodzić, bo lubię nawet takie coś, że jest wszystko w promocji, można sobie pochodzić, jakieś fajne okazje dorwać. Ale tak to tylko dwie gierki zamówiłem sobie na PlayStation online. Jeżeli jest to wszystko uczciwe, to jak najbardziej popieram. Jedyna taka sytuacja, kiedy tego bym nie popierał, to jeżeli sprzedawcy podwyższają specjalnie ceny przed Black Friday, żeby potem po, pozornie je obniżać. Wtedy chcą takie zmylne promocje, to tego nie szanuję, ale ogólnie taki dzień, gdzie można sobie taniej rzeczy kupić i zarówno klienci na tym skorzystają, jak i sprzedawcy sobie więcej zarobią, uważam, że jest to fajna inicjatywa.
E, szczerze to nie mam na ten temat zdania, bo nie korzystam zazwyczaj z Black Friday, bo ponieważ nie lubię kupować sobie czegoś na siłę, tylko po prostu jak gdzieś jestem albo czegoś potrzebuję i jest okazja, to to kupuję, a nie, że czekam specjalnie na Black Friday.
Czyli w tym roku na Black Friday nic nie kupiłaś?
Nie, nic nie kupiłam, jak co roku nic nie kupuję, bo jak coś potrzebuję, to po prostu idę, a nie będę czekać pół roku, żeby coś sobie kupić.
Osobiście w tym roku nie robiłem nic w tym kierunku, akurat nic sobie nie zamówiłem, robiłem to w poprzednich latach, więc w tym roku tak na spokojnie.
Mm.
Myślę, że jest to dobra inicjatywa, znaczy na pewno nie jest to na takim poziomie jak w innych krajach.
Myślę, że u nas jest to tak bardziej na spokojnie, patrząc na na przykład jak wygląda sytuacja, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych czy Wielkiej Brytanii, gdy sklepy są otwierane, jak ludzie, że tak powiem, atakują różne półki sklepowe, są większe, wydaje mi się, tam promocje. Ale no jest to taka fajna inicjatywa, na pewno są jakieś zniżki i każdy ktoś coś dla siebie znajdzie i myślę, jest to inicjatywa jak najbardziej na plus.
Co sądzisz o inicjatywie Black Friday? Czy to raczej coś pozytywnego, czy negatywnego?
Myślę, że jest to raczej pozytywna inicjatywa, jeżeli ktoś jest w stanie faktycznie wyłapać te promocje, które no nie są zbyt oszukane, czyli że te ceny faktycznie są niższe, jeżeli ktoś ma potrzebę zrobienia jakichś większych zakupów, ewentualnie, nie wiem, prezenty świąteczne, to myślę, że jest to fajna inicjatywa.
A tobie udało się kupić coś w tym roku z okazji Black Friday?
Niestety nie. E, przepraszam, nie, kupiłam, e, może co ja kupiłam? E, kolagen w proszku, co całe dziewiętnaście złotych z pięćdziesięciu był przeceniony, <laughs> także to był mój zakup na Black Friday dzisiaj.
Panie doktorze, mamy do pana pytanie, co sądzi pan o inicjatywie Black Friday? Czy jest to coś pozytywnego, czy negatywnego?
Jest to jedna wielka ściema, oszustwo, podnoszenie dzień, tydzień przed cen, a potem ich obniżanie. Dużo większe promocje i dużo niższe ceny mamy po świętach, więc to tyle.
Czy mimo wszystko skusił się pan, żeby kupić coś na Black Friday?
Kupiłem oliwę z oliwek, bo mi się skończyła, ale nie dlatego, żeby był Black Friday, tylko dlatego, że mi się skończyła i akurat kupowałem w piątek i widziałem, że jest przecena o dziesięć złotych na butelce, więc kupiłem trzy. No.